Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam dzisiaj na taki rozkład, w którym, który będzie zatytułowany Którą drogę wybrać? Będziecie mieli pięć kart lub pięć dróg. I już w tym momencie zastanówcie się, którą drogę wybrać. Od jeden do pięciu. Wybierzcie cyfrę. I to będzie dla Was przekaz. Zgodny z cyfrą, którą wybraliście. Pierwsza cyfra, która Wam przychodzi do głowy. Którą drogę wybrać? Pierwsza droga, druga, trzecia, czwarta, piąta. Rada. Kochani, oto przekaz dla osoby, która wybrała kartę numer, drogę numer jeden. Powinniście tutaj zastanowić się nad układem partnerskim, w którym jesteście. Powinniście umieć dostrzegać jego pozytywy i to, że może wam się, może wam się opłacić bycie w, w układzie z kimś, bycie z kimś w jakiejś relacji. Um, Może to wyjść dla was z korzyścią. To nawet nie musi być, to, to nawet źle brzmi, um, korzystne. To jest bardziej, um, to jest dla was dobra droga, aby iść do przodu z kimś. Z kimś, jeżeli macie jakąkolwiek drogę, czy to jest droga zawodowa, czy to jest droga życiowa, to na pewno łatwiej wam będzie, jeżeli będziecie, jeżeli podejmiecie decyzję, że zrobicie to razem. E, jaka jest rada dla was? Że powinniście polegać na swojej intuicji. Intuicja jest tutaj waszym wyznacznikiem. Powinniście zdecydowanie, zdecydowanie zaufać temu, co, co, co z pozoru wydaje wam się, mm, może wam z pozoru coś wydawać się nie takie jak trzeba, więc nie, nie stawiajcie na logikę, ale raczej na to, co czujecie, jeżeli chcecie znaleźć to właściwie roz, rozwiązanie, bo rzeczywiście, jeżeli drogą, którą chcecie postąpić, wymaga od was um, takiego bycia razem z kimś, albo to, to partnerstwo jest wam potrzebne, to wy będziecie to czuli podświadomie, co macie zrobić. Dobrze. Dla osób, które wybrały drogę numer dwa, Słuchajcie, wy tutaj macie jakieś rozliczenie. Będziecie musieli dokonać rozliczenia kogoś. Ktoś do was przyjdzie, ale wy go osądzicie surowo. Surowo go osądzicie, osądzicie go w sposób sprawiedliwy. I być może ktoś będzie się trochę przed wami kajał, troszeczkę będzie przed wami udawał pokornego, albo rzeczywiście to będzie taka prawdziwa pokora. Ale wy będziecie chcieli go osądzić według zasad, według praw, według rzeczywistych sytuacji, które, które się wydarzyły. To jest na pewno jakieś takie silne poczucie odpowiedzialności. I na pewno ważne będzie, żebyście nie, nie wahali się, bo wasz osąd będzie sprawiedliwy. Jaka jest rada dla was? Wy będziecie z jakiegoś powodu dumni. Jeżeli wybierzecie tą drogę i osądzicie kogoś, to znaczy, że wy zatriumfujecie, to znaczy, że to jest dla was właściwa droga. To ten, ten osąd wasz da wam wyższe poczucie wartości, jakby, jakby, jakby zwycięstwo nad tą sytuacją. To będzie dla was dobre rozwiązanie. Wy musicie tutaj nosić głowę wysoko, bo tu nieważne, co wam będzie ktoś mówił, nieważne, nieważne co, z jakimi argumentami ktoś przyjdzie. Być może ktoś będzie próbował powiedzieć, przepraszam, źle zrobiłem, ale wy tutaj będziecie musieli to klarownie powiedzieć, jak jest i bez obaw zupełnie, bo wy dzięki temu, dzięki temu takiemu osądowi wyjdziecie z twarzą z jakiejś sytuacji. Dla osób, które wybrały drugą drogę numer trzy, jest zawieszenie sytuacji. Jest zawieszenie, bo wy nie jesteście w stanie jeszcze dokonać jakiegoś wyboru. Macie wrażenie, że wy sami jakby, wy sami weszliście na tą drogę tego zawieszenia i wy czekacie, aż jakby rozkwitnie was jakaś myśl, która sprawi, że, że będziecie mogli wybrać. Ale tą drogę, którą wybraliście, jeżeli wybraliście drogę numer trzy, to nawet jeżeli ktoś was będzie poganiał, jeżeli nawet będą takie, będzie cały, cały tłum ludzi, który będzie mówił, że to już jest czas, żebyście coś zrobili, wy na razie jeszcze tego nie zrobicie. Nie zrobicie tego z własnego wyboru. Nie jesteście na to gotowi. Nie jesteście na to gotowi.
Być może potrzebujecie innego punktu widzenia, być może za mało macie jeszcze informacji. Nie słuchajcie innych, róbcie to według własnego tempa, według, według własnej myśli. Nieważne, że, że inni ludzie mogą wywoływać jakąś, jakby sprawiać, że, że ta presja będzie rzeczywista. Po prostu róbcie to we własnym tempie, nie warto. Rada jest wasza taka, żebyście zaufali sobie. Mm, bo ten entuzjazm, który jest w was, czyli jakieś dojrzewanie jakiejś sytuacji, będzie tego wymagało. Idziecie właściwą drogą. I, i naprawdę mm, warto by było przeczekać, nie wykonywać żadnych ruchów, bo dzięki temu będzie wam los sprzyjał. Dla osób, które wybrały drogę numer cztery, to będzie wam się opłacało. Cokolwiek nie będziecie chcieli zrobić, to będzie wam się opłacało. Warto będzie, warto będzie na pewno iść tą drogą, bo wy macie już coś na, na, na uwadze, macie już jakąś wypracowaną drogę i możecie iść śmiało. Nie ma tutaj żadnych przeciwności, które mogą wam stanąć na drodze. Wy musicie po prostu iść po swoje, bo ten sukces z pewnością wypracujecie. Bo to jest taka naprawdę determinacja w dążeniu do celu i umiejętność tworzenia jakby takich, takich planów, które mogą sięgać daleko. Także tutaj z pełnym zaufaniem możecie realizować swoje radą, radę, jaką macie. Rada jest taka, że żebyście się wykazali tą dojrzałością, czyli jeżeli jakiekolwiek decyzje podejmujecie, to pozostawcie jakie, jakieś takie argumenty. E, musicie mieć za plecami olbrzymią dojrzałość. Musicie mieć za plecami już jakieś doświadczenia, żeby osiągnąć to, co, to, to, co planujecie. To jest dobry moment, żeby ruszyć pod warunkiem, że rzeczywiście macie już wypracowane jakieś struktury. Coś już musiało być wykonane, jakaś mądrość już musiała z tego wyniknąć. Tu jest taka dojrzałość emocjonalna, wynikająca z tego, że jeżeli będziecie parli do przodu, to, to te emocje nie mogą nad wami, ale tutaj jeżeli wybraliście tą drogę, to znaczy, że umiecie panować nad emocjami, więc tu śmiało możecie realizować swoje, swoje jakieś plany, zamierzenia, bo tutaj jest to ściśle powiązane z finansami.
Także możecie tutaj śmiało e, iść do przodu. Mm, macie tutaj akurat w waszej drodze e, dosyć istotne karty pod tym względem, że tu jest taka zarówno pasja, umiejętność, dążenie do celu, e, sprawczość e, i umiejętność realizowania swoich planów. Także tutaj możecie zdecydowanie y, osiągać swoje. Dla osób, które wybrały drogę numer pięć. Wy tutaj macie, jeżeli wybraliście drogę numer pięć, to znaczy, że nie jesteście jeszcze gotowi, coś was zraniło. Zbudowaliście jakby swoją taką tarczę ochronną. Na razie żadne argumenty do was nie docierają. Wy się czujecie trochę poturbowani tym wszystkim. Macie wrażenie, że jeszcze jakiś przeciwnik, on może w każdej chwili was za, zaatakować. I rzeczywiście tutaj jest taka wstrzemięźliwość, żeby na razie jeszcze nie wykonywać żadnych gwałtownych ruchów, bo rzeczywiście gdzieś tam jeszcze ktoś zwraca na was szczególną uwagę, ktoś się wam przygląda, ktoś jakby próbuje przyglądać się waszym czynom, a wy już jesteście trochę zranieni, więc przeczekajcie pewien okres czasu, bo dużo się musiało dziać, a wy potrzebujecie trochę spokoju, żeby ruszyć do przodu. Więc wy musicie zregenerować swoje siły. Tutaj nie ma odpowiedzi na to, żebyście podejmowali w tym momencie jakieś działania, jeżeli, jeżeli e, takie są. Radą waszą jest to, żebyście odetchnęli trochę w uczuciach, e, żebyście przestali trochę o tym myśleć i spróbowali nabrać pewnej takiej mądrości, ale na zasadzie mm, skupcie bardziej uwagę na takich uczuciach, które rzeczywiście mm, są, są, takie, są pozytywnymi uczuciami, czyli taka matczyna miłość, jakaś opieka, taka zwykła troska. To są rzeczy, na które powinniście zwrócić uwagę. Rada jest taka, żebyście się trochę w sobie zagłębili, pomyśleli o sobie, o swoim dobrostanie, um, usiedli sobie spokojnie i naprawdę skupili się na tym, co dla was jest dobre, jakie warunki musicie mieć spełnione, żebyście wy mogli się czuć komfortowo. I to jest najważniejsza rzecz, którą powinniście jako radę wykorzystać, żeby wyjść z okowy jakichś takich, mm, takiego troszeczkę yy, poturbowania, którego mogliście yy, mo-, którego mogliście przeżyć. Więc przeczekajcie to, dając sobie czas na takie typowe działania. Załóżmy, jeżeli to jest, jeżeli to jest sytuacja, w której pracujecie, przychodzicie do domu, stwarzacie jakąś miłą atmosferę, być może wyłączcie na chwilę telewizję, poczytajcie książkę. To jest na razie taka rada dla Was, dla osób, które wybrały właśnie drogę numer pięć. Różne drogi i różne, mm, i różne odpowiedzi. Mam nadzieję, że dało Wam to co nieco odpowiedzi. Ten, ten rozkład był przygotowany na prośbę. Jeżeli będzie Wam się podobał ten film, będę robić takie filmy częściej. Wszystko zależy od Was. Oczywiście zapraszam do oglądania i ewentualnie mm, dajcie mi znać, czy to jest to, czego, czego oczekujecie. Będzie mi bardzo miło. Tymczasem serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.